Siemanko, witamy w nie wiemy którym Zapytaj Koksa, ale numer będzie w tytule.
To co, jedziemy po kolei?
Widząc po pytaniach jest bardzo dużo powtarzających się, które już powiedzmy 2-3 lata temu były wyjaśniane. I w miarę tutaj jak nam będą się takie pytanka pojawiać częste, to będziemy dawać odnośniki do filmów. Więc uważajcie na to.
No i wiesz, i nowy rok, więc dużo nowych ludzi.
Rozmawiałem z dwoma młodymi chłopakami, którzy oglądają nas na przykład od roku. I oni zadawali mi pytania, gdzie na przykład 3 lata temu robiliśmy filmy i się tak zdziwiłem, że po prostu nie wiedzą tego. Powiedzmy pytali, czy chipsy są dobre w diecie, nie? No, tego typu. A temat już wałkowaliśmy, tylko dosyć dawno. Może będzie warto tak przypomnieć troszkę dla widzów, którzy nas powiedzmy oglądają od roku. No.
No, ale też będzie dużo nowości, żeby tam nikt nie wyłączał jeszcze.
Nowości też. <laughs> Dobra.
I pytania z Insta, ze Snapa i z
I z grupy.
Ja mam armię WK, owca ma Snapa,
grupy. Warszawski podłoga koks.
My
Insta mam.
warszawski podłoga koks.
mamy Insta z Roburem, bo jest tam dużo.
A okej, wy
To ty od początku, ja
A te
obsługujecie Insta.
od końca.
pierwsze na przykład może być? Takie w dwóch słowach?
Na rozgrzewkę jak najszybciej zrobić brzuch.
Może być, dawaj.
Być.
Wagonowo pyta. To też
Dobra, to lecimy.
Ale tego nie było już przypadkiem?
są takie podstawy z tym brzuchem.
No. Jak najszybciej zrobić brzuch.
Bo kto lubi brzuch?
Mi się nie udało szybko nigdy zrobić <laughs> brzucha.
Ja nie robiłem i się zrobił. Po prostu trzymać dietę, tak? Schudnąć.
Trzeba tylko chudnąć albo aż chudnąć, bo niektórzy myślą, że już schudli dużo i brzucha nie ma, tak naprawdę trzeba to ciągnąć i ciągnąć. W niektórych przypadkach ja na przykład myślałem, że zrzucę 10 kilo, tam jak miałem 80 parę i że będzie krata. No a krata pojawiła się dopiero na grubo poniżej 70. Zależy.
Właśnie ludzie się często pytają o brzuch i o skosy, i chodzi im o zębatę, że jak najszybciej zrobić, jak najlepsze ćwiczenia na zębatę na przykład, nie?
No.
A myślę, że najlepiej byłoby się skupić właśnie, tak jak mówicie, na liczeniu żarcia i tych ćwiczeniach wielostawowych, nie?
A ja zareklamuję przyszłość, to znaczy robię teraz taki research w nowych źródłach i prawdopodobnie trochę wam namieszam w głowach z treningiem brzucha, pewnie w anatomicznej serii.
I to nie jest tak, żeby nie robić brzucha, robić, tylko że priorytet, tak, żeby się skupić właśnie na szamce. No i żeby traktować brzuch jak każdą inną partię, nie, że tam a machnę sobie na pałę, tylko też pilnować tej progresji, jak tak samo na klatę.
Wy chyba te Allachy najbardziej lubicie, nie?
No albo to się nazywa wznosy nóg do klatki piersiowej chyba.
Jak? No.
No. Też pamiętać o tym, żeby miednicę podwijać, żeby nie był tylko Sam ruch nóg.
No to będą pytać się, ile razy w tygodniu na przykład robimy brzuch.
Można.
Nie, no to owca powiedział, tak jak inne partie traktować.
Powiedział już? No.
Jak robisz full body, to robisz na każdym.
Poza tym przy każdym pytaniu praktycznie możemy dorzucić w lewym górnym rogu odnośnik do któregoś z naszego filmu.
Jak robisz... Wrzucimy do tego starego, co robiliśmy o brzuchu i ten, który nagram kiedyś tam, to też się dorzuci tutaj kiedyś tam.
No, po prostu. No. No. Jakieś ciekawe macie.
Okej, keep fit Aga. Jak zaradzić na ból piszczeli podczas szybkiego chodzenia? No i z reguły problem z tym, że te piszczele bolą, to jest albo jesteśmy spaślakami, gdzie tu nie obstawiam, że keep fit Aga jest akurat, ale jeśli jesteśmy spaślakami, no to często się zdarza tak, że przy bieganiu, przy szybkim chodzeniu piszczele zaczynają boleć. Mieliście jakieś doświadczenia z tym? Bo ja miałem ważyć
Ja nie.
Mieliśmy na tych spacerach, jak łaziliśmy
110. No.
A, tak.
pod koniec redukcji, co więcej było już tych.
Ty też?
No, ja miałem.
No to ja...
Ale to właśnie bardzo, wiesz, rzadko mi się to zdarza.
Ale naprawdę trzeba było szybko chodzić i z godzinę i wtedy można było.
Ty tą wagę ponad 100 to dosyć często miałeś, nie? To
No dobra. No i ogólnie problem pojawia się stąd, że łydka się fajnie wzmacnia i ona, powiedzmy, jest przygotowana na taki wysiłek, a ten mięsień piszczelowy jest z reguły bardzo słaby, no nie trenujemy go na siłowni, przynajmniej 99% ludzi go nie trenuje i on po prostu nie wyrabia przy takiej pracy, która jest, może się wydaje nieduża, no ale dla niego to jest sporo. Także dorzucić ćwiczenie tego mięśnia piszczelowego i to powinno pomóc. A jak go trenować, to po prostu jest odwrotny ruch do treningu łydek. Czyli jeśli łydki robimy przez fleksję tutaj stopy, no to musimy obciążyć stopę z tej strony i robimy coś takiego, nie? No to już tam pozostawiam waszych wyobraźni, jak to wykonacie, ale można z gumą nawet zaczepioną gdzieś przy drabince, przy wyciągu, gdziekolwiek. Ludzie też widziałem, że była taka maszynka, nie? Że tak się wstawiało stopy do niej i pyk, pyk, pyk. No wiadomo, o co chodzi. Robur ma luźne.
może jakieś, wiesz, wesołe.
Ja mam luźne.
No to dawaj.
Jak się poznał każdy z każdym? My w trójkę jesteśmy z jednego podwórka.
Ale to czekaj, bo to można sprecyzować. Ja się z Pączkiem poznałem tak, że on się tu wprowadził z Belgii
Tak?
Mhm, zgadza się.
i wprowadził się klatkę obok, gdzie wcześniej jego inna rodzinka, <laughs> jego rodzinka mieszkała, no i jako że blisko siebie i ten sam wiek, potem ta sama klasa, no to tak się skleiliśmy.
Mhm. Musieliśmy iść do jednego przedszkola i tam wtedy się zaczął kontakt. I ogólnie nie pamiętam, jak miałem 5 lat.
Chyba przed.
A ja się przeprowadziłem na wasze podwórko chyba w 5.
Nie, to było przedszkole.
roku życia.
No, czyli nas prawie nie było.
Coś takiego.
Czyli jeszcze my mieliśmy 2 lata, czyli ja byłem sam z Roburem na początku.
Ja dojechałem z rok później, tak.
Potem Ponczek przyleciał z Belgii, no i tam się powoli, powiedzmy, sklejaliśmy w całość, w trójkę. Poszliśmy grać w kosza kilkanaście lat później.
A potem ty w kosza.
No i owca przyszedł, nie? Na podwórko. <laughs>
No i tak <laughs> został na podwórku z nami.
No i tak i się przykleił do nas. No i jest czwórka.
No. Ja owce na siłowni poznałem, saker wcześniej, nie?
Dokładniej na siłowni, na siłowni.
No, no tak, tak.
No. Ja pamiętam w sumie dzień.
Znaczy, ale ty też na boisku już w sumie.
No, boisko. Ja pamiętam, jak pierwszy raz zobaczyłem Pączka i Sakera u mnie na szkole podstawowej, tam na boiskach od kosza właśnie.
Pamiętam w sumie dzień, jak owce poznałem. No.
I to, co mi tak zapadło w pamięci, to to, że Ponczek, bo ja dopiero wtedy zaczynałem ćwiczyć de facto i Ponczek wydawał, po prostu bałem się, czułem respekt do ciebie, bo...
Ja ważyłem tam 82 kilo, karzeł.
<laughs> No,
<laughs>
Ale to jest właśnie coś ciekawego.
jeszcze podlani, wiesz, wieczna masa wtedy.
No.
To jest coś ciekawego, jak zmienia ci się obraz, właśnie tak jak zmienia ci się obraz postrzegania kogoś wraz z tym, jak zaczynasz ćwiczyć i sam zaczynasz rozwijać tę swoją sylwetkę, nie?
No.
Dla mnie byłeś potężny.
Cały czas się przesuwa granica, gdzie coś robi na tobie wrażenie.
Tak.
Teraz jak patrzysz na kulturystów, a jak patrzyłeś kilka lat temu, jak jeszcze nie ćwiczyłeś, nie?
Zdecydowanie. Robur wtedy na masie, jak go poznałem na siłowni, to było jeszcze na tej wiecznej, wiecznej masie. Nie wiem, ile ważył, tam to jest w filmiku.
No około stówki pewnie, chyba 103 coś mi się kojarzy, a ty chyba byłeś suchy.
Tyle samo w pasie, nie?
To ty byłeś strasznie wysuszony wtedy.
<laughs>
Tak, jakoś tam zaczynałem sobie.
No.
Jakieś 5 hitów w tygodniu, 6 treningów w tygodniu.
Są jeszcze te filmiki, jak byłeś docięty masakrycznie.
No. Jak ty byłeś docięty właśnie tak, no maksymalnie, po roku chyba pierwszą redukcję sobie zacząłeś robić, nie?
No taką głupią redukcję właśnie, że...
Taką, że gdzie się też zniszczyłeś trochę, no ale suchy byłeś
No.
Ja mam kolejny.
strasznie.
No.
Dawaj, saker.
Puszek Okruszek. Planujecie wyjazd na debiuty w tym roku? I Ponczu oddaję tobie.
No dobrze.
Powiedz, co tam się będzie działo.
Tak, planujemy wyjazd i już, no rok temu już wiedzieliśmy w zasadzie, że wracamy, bo impreza była bardzo fajna. W tym roku mamy też bardzo fajną ekipę, która jedzie, bo będzie moderator z naszego forum i Piotr Żyła.
Tak, mamy trzech startujących znajomych.
Trzech, no.
Tak. Nasz znajomy trener Paweł Gójski, właśnie Olikanek, czyli administrator naszego forum i forum, wkforum.pl.
Moderator. Administrator już, sorry.
Zapraszamy, tam Oliego można spotkać, zobaczyć, jak zajebiście wygląda.
Dziennik treningowy polecam, bo naprawdę fajna sylwetka.
No i Żyła, nie? Żyła już bardzo groźnie wygląda, także czekam w chuj na debiuty.
No.
Także to od strony zawodniczej, komu kibicujemy i tak dalej, kogo możecie tam zobaczyć.
Mhm.
No i dodaj, co my będziemy robić, bo nie będziemy tylko patrzeć.
Tak jest. Ale właśnie, już mamy troszkę doświadczenia po seminarium, byliśmy też już na targach i dlatego na debiutach też sobie organizujemy stoisko.
Także szczegóły będą się pojawiać później. Wstępnie możemy powiedzieć, że na pewno będziemy z naszym stoiskiem i z naszym asortymentem WK sklepu.
No.
Przy okazji pytanie ze Snapa, jeżeli mogę, dlaczego nasze suplementy?
No, dawaj. Jak to?
No po prostu, dlaczego nasze suplementy?
Dlaczego nasze suplementy? Bo
W ogóle może po co suplementy?
czekaj.
Tak zaczniemy.
Po pierwsze, ja myślę, że dążyliśmy do tego, żeby się utrzymywać z tego naszego projektu i robić to, co kochamy, a przy okazji zarabiać tym na życie.
Czy to jest...
I zaczęło się od koszulek, to w zasadzie sami widzowie nam podpowiedzieli, żeby to robić, a potem krok po kroku coraz nowe rzeczy robiliśmy, a suplementy używamy tych podstawowych jedynie. Uznaliśmy, że bardzo fajny pomysł, żeby zrobić nasze, jasne.
Mogę coś dodać? No ja chcę dodać coś, bo ostatnio widziałem w internecie zarzucane nam, że zaraz się okaże, że BCAA jest dobre i tak dalej, że rozszerzymy tę gamę tych naszych produktów na wszystko, tak, bo się sprzedaje. I ja mówię w tym miejscu, że nigdy nie pozwolę na to, żebyśmy sprzedawali coś, w co nie wierzymy, że działa, albo wiemy, że nie działa. Dlatego nasze rzeczy są tylko takie, których my używamy i w które my wiemy, że działają. Nie będzie BCAA.
Ja chciałbym powiedzieć, że suplementy są jedynie dodatkami i zawsze o tym mówiliśmy i nie namawiamy nikogo, że nie mówimy, że musisz stosować jakieś suplementy, żeby dobrze wyglądać. To właśnie my mówiliśmy od początku kanału odwrotnie, że suplementy praktycznie są takim nieistotnym szczegółem, który jeżeli pozwoli ci po prostu uzupełnić dietę, możesz stosować, ale nie jest to niezbędne ani do uzyskania super sylwetki, ani do zredukowania się do minimalnego poziomu tłuszczu.
I nigdy nie powiedzieliśmy, że biorąc nasze produkty będziecie wyglądali jak my. To są lata pracy, żeby wyglądać jak my.
No.
Nie mówię, że jakoś ekstra, ale poświęcić trzeba parę lat i nie trzeba poświęcić pieniędzy na suple, żeby tak wyglądać. To jest niepotrzebne.
A wyjaśnimy kreatynę i beta-alaninę, co one pomagają.
No to odnieśmy do filmu po prostu, żeby już nie przedłużać o tych suplach.
Dobrze, więc podajemy o kreatynie filmiki, o beta-alaninie i oczywiście można sobie świetnie radzić bez tych dwóch produktów, a jeżeli chcemy sobie je dodać i fajnie na nas działają, to czemu nie?
Pyk. Tak jest.
Więc
2 gramy dziennie kreatyny z pożywienia, nawet jeśli się nie staramy jej spożywać, to i tak spożyjecie. Taka ciekawostka. Kto ma następny?
Ja, Julcia 0506. Jakie ćwiczenia najlepsze na rozbudowę pleców?
Może po kolei, jakie kto ćwiczenie lubi najbardziej,
O, właśnie, tak zróbmy.
No, wiosłowanie sztangą, podciąganie, martwy ciąg klasyczny.
najlepiej czuje.
Koniec, tak?
No.
No, Robur to ogólnie pierdnie i mu rosną, więc tam go za dużo nie słuchajcie. Bo to jest jak, nie wiem, jak pytać Bena Pakulskiego, jak rozwinął łydki.
Co nie?
Ale dobra. Jeśli chodzi o mnie, to ja reklamuję swój film Anatomia treningu pleców i tam bardzo dokładnie jest, co ja o tym myślę.
Mhm. No to u mnie podstawą zawsze był martwy ciąg klasyczny.
Klasyczny, tak samo jak u chłopaków. Wiosłowanie poprawne, poprawnie wykonywane. Dobre i sycące rzeczy na redukcji oprócz kurczaka, wołowiny i serków wiejskich. Zacju, użytkownik, Snapchatter Zacju.
O, to dobre pytanie.
Kurczak, wołowina, serki wiejskie. Mhm.
To są jego wybory, jeżeli chodzi o te sycenie.
Sycenie, ja nie wyobrażam sobie na przykład redukcji bez sporej ilości warzyw. Czyli to jest na przykład taki przykład. 450 gramów fasolki żółtej, powiedzmy z jakimś keczupem, spokojnie taka cała miska może nasycić i to jest jedynie 120-130 kalorii. Co jeszcze na przykład różne wariacje z żelatyną możemy sobie robić, czyli ten nabiał miksować z owocami, czy z sokiem z cytryny nawet taka galaretka, więc tak, te galaretki tak samo możecie zrobić dużą miskę galaretki, która będzie miała 100 kalorii.
No. Galaretki chyba są najlepsze. Zapychały.
I też bardzo fajnie ją poczujecie, będziecie mieć przez długi czas coś w buzi.
Ty robiłeś... <laughs> Sorry. Ty robiłeś taki film z takim, kurde, nie wiem co to było, takie... Nie wiem co to było. Coś takiego właśnie z żelatyną robiłeś.
No, tak, taki tak. Deser. Mhm.
Taki,
Ser.
No.
no, był taki deser i co to było dokładnie? Bo to pamiętam, że miało prawie 0 kalorii, a spore było.
E, no, wiesz co, to była taka pianka właśnie na bazie twarogu i z owocami.
No twarogu.
No to podrzucimy gdzieś, nie?
No, można dać, no.
To jeszcze mogę dodać, że co mnie syci, to na redukcji, z tego co pamiętam, białka, jaj, duża ich ilość, omlet, ziemniaki i ostatnio kasza mnie
O.
O, ziemniory.
jaglana bardzo syci. Ale to nie wiem właśnie, czy to jest skutek tego, że po prostu cały czas jestem najedzony. Nie wiem, czy na redukcji kasza się tak sprawdzi.
Ja miałem kilogram ziemniaków. Jefa robiłem, pamiętam. Kilogram wchodził jak zły. Co jeszcze polecić mogę?
Mm.
Seler naciowy z musztardą albo z ketchupem. Też fajna przekąska i bardzo mało kalorii. Takie łodygi. Kojarzysz, co to jest za warzywo? Nie kojarzysz, saker na pewno nie wie.
Seler naciowy, nie,
Też stestujcie sobie jako przekąskę.
Pringles?
Twarogi? Niby syci. Na masie. Na redukcji nie ma szans. 3 kostki wchodziły.
Ty to pojebany jesteś ogólnie.
To tyle. Ziemniaki najlepiej. Potek teraz ziemniakami się zapycha.
Którego? Aha. Sowinio 7.
Też mam.
Kiedy jakieś starty? I zrobimy od... Czekaj, na filmie to jest od lewej do prawej. Boben. Kiedy?
Tak mi się przyjemnie masuje, że nawet nie myślę o tym.
Kiedy startujesz?
Tak liczę na to, że saker mnie zmotywuje do redukcji kiedyś tam.
To ja jestem zajebistym motywatorem do redukcji.
Bo mi się nie spieszy tak naprawdę. Wymęczyła mnie tamta redukcja, troszkę zdrówko ucierpiało na tym, więc mi się nie spieszy.
Co ci się stało?
A chcę... No ogólnie, kurde, nie byłem sobą. Jebać to, szczegóły jebać. Więc przynajmniej jeszcze pół roku masy chyba przede mną, do wakacji. Zobaczymy.
No, ja nie planuję.
No ja planuję ze względu na to, że muszę skończyć redukcję. Bez takiego celu będzie mi bardzo ciężko, wiem to po sobie. Chociaż i tak jest dużo lepiej niż rok temu. Na kwiecień chciałbym mieć już bardzo dobrą formę.
Zajebiście.
Już w kwietniu chciałbym, żeby no, w zasadzie skończyć tą redukcję, może pod koniec kwietnia i przejść na reverse. I w maju chciałbym wystartować w męskiej sylwetce, być może UMP. No zobaczymy, jak to będzie, nie? Ale takie luźne plany na tą chwilę, że już w kwietniu ma być forma.
No, ja mocno liczę na to, że tam... No dobra.
No to ja jakoś myślę 2016, wczoraj zainstalowałem MyFitnessPal, czyli zacząłem liczyć kalorie od nowa. Tak mniej więcej. I myślę, że dlatego głównie, bo już nie daję rady z jedzeniem i męczył mnie ten proces, nie szło mi już to tak, jak chciałem i skoro jestem w takim momencie, to powoli zobaczymy, co przyniesie 2016. No mam nadzieję.
Ja to liczę, że razem z Pączkiem pykniecie tam.
Też bym chciał, no.
No można by było, bo mógłbyś w męskiej, naprawdę uważam, że fajniej wyglądasz dużo ode mnie, nie?
Zajebiście by było.
Przez ten brzuch,
No ja mam inne zdanie na przykład, ale to wiesz, możemy tak gadać sobie, no.
super brzuch i bokiem sylwetka. No, no dobra. Okej, mam to pytanko, co miałem już wcześniej. Dlaczego wszyscy nowicjusze i wszyscy trenerzy polecają splita, nikt na siłce oprócz mnie nie ćwiczy FBW? I potem będzie kontynuacja tego pytania, jak odpowiecie.
Co? Aha, dobra. No.
Dlaczego nikt nie ćwiczy FBW i wszyscy trenerzy polecają split?
Bo w gazetach i w internecie jest split spopularyzowany przez kulturystów, Kulturystów, no pro i tych, tak, zawodowych, którzy po prostu w ten sposób trenują i oni sobie mogą pozwolić na dużo różnych rzeczy.
Zawodowy.
I przez to, że to jest popularyzowane przez takie ikony tego sportu, no to ludzie, którzy startują na siłowni, też patrzą na nich.
Mi się to kojarzy z czymś takim, że widzisz, może nie ty, nie? Ale ktoś widzi osobę z fajną klatką, podchodzi do niej i pyta, co robisz na klatę, nie? No i taka obserwacja, a...
No to mówię, tak jak pytać Robura, co robi na plecy, on ci mówi, a wiesz, robię tylko martwy ciąg, nie?
No.
I koniec. Właśnie jeszcze trochę uzupełnię to pytanie Pączka o drugie, co tutaj było, że nagrałem film o przedramionach, ale chciałbym zauważyć, ta osoba chciałaby zauważyć, że kulturyści, którzy przygotowują się na scenę MSTRO, ćwiczą takimi ćwiczeniami, które ja przedstawiłem, że są złe. No i jak się do tego odniesiecie? No właśnie kontynuując to tamto pytanie, po prostu kulturyści tacy na bardzo wysokim poziomie mogą sobie pozwolić na dużo rzeczy i dużo więcej im da robienie czegoś nieoptymalnie niż nam. O.
Mm. No.
Kontynuuj.
No i ja mam drugą kontynuację.
No.
Kiedy wiadomo jest, że już z tego FBW dla początkujących należy przejść na plany bardziej zaawansowane. Kto nie widział, zapraszamy, bo to...
Kliknijcie na mój ryj.
To jest tak, że jeśli mamy powiedzmy tydzień, dwa stagnacji, to jeszcze bym nie rezygnował spróbować właśnie zrobić deload i jeszcze raz polecieć w górę. To znaczy przez stagnację rozumiem, że nie mamy progresu siłowego w danym zakresie, który tam robimy. No, zakładam, że 5 na 5, jeśli robicie taki rzetelny plan. No i jeśli to trwa powiedzmy miesiąc, półtora, że tak stoimy i deloady nic nie dają i po prostu nic, co nam przychodzi do głowy, nie sprawia, że znowu idziemy do przodu w tym systemie 5 na 5, to to jest moment, żeby zainteresować się planem dla średnio zaawansowanych. No i jeśli chodzi ogólnie o ciężary, to myślę, że tak każdy lift podstawowy, każdy podstawowy ciężar około 100 kilo albo więcej i z reguły właśnie dużo więcej musi być, żeby naprawdę się zainteresować tym średnio zaawansowanym. Tak bardzo uogólnione, bo oczywiście jak ktoś waży 50 kilo i ma 1,30 m, no to będzie zupełnie inaczej. Nie?
Ho, ho, ho! Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.
No.
<laughs>
<laughs> I git.
Też mam o dziki pytanie. Boże, ale mam pytań na Snapie.
Git.
Ludzie myśleli, że do mnie na Snapa chyba trzeba pisać.